Hej, z tej strony M T i dzisiaj mam dla Was filmik, w którym próbuję swoich sił w rysowaniu czy malowaniu. Nie jestem pewna, jak to się dokładnie mówi na tą technikę, pastelami olejnymi. Jest to również mój pierwszy filmik w roku dwa tysiące dwudziestym, więc życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Jednak wracając już do tematu filmiku, czyli do pasteli olejnych, to jest to technika, której nigdy zbytnio nie lubiłam. To znaczy w podstawówce wolałam o wiele bardziej pastele suche niż pastele olejne, ponieważ kojarzyły mi się z tym, że były grudkowate i ogólnie nie wyglądały za dobrze. Chociaż teraz zdaję sobie sprawę, że to tutaj chodzi głównie o nakładanie tych pasteli i tym podobne, ponieważ na przykład w szkole to po pierwsze nie było <laughs> czasu, żeby nakładać te pastele dokładnie i zwykle były one nakładane dość niechlujnie, tylko po to, żeby coś pokolorować. Dlatego mogłam ich po prostu nie polubić. Jednak ostatnio zdecydowałam się dać im drugą szansę, ponieważ w szafie miałam opakowanie pasteli, które nie było otwarte. Akurat są to takie typowe pastele szkolne z Pentela, ale doszłam do wniosku, że powinny się nadać, tym bardziej, że jest to tylko test. Na początku zrobiłam sobie wzornik i kolory są dość ładne, ponieważ są czyste, ale można je również zmieszać tak, żeby nie były takie po prostu silne, ponieważ one potrafią być dość silne, dość takie po prostu mało naturalne, ale można je dość dobrze zmieszać, tak jak to właśnie pokazuję na tym rysunku. Ogólnie sama praca z pastelami była bardzo przyjemna, ponieważ bardzo podobało mi się to, jak mogłam je rozblendować, ponieważ nie było to jakieś trudne, ale wiadomo, zależało to od kolorów. Niektóre lepiej się blendowały, inne trochę gorzej. Ale tak ogólnie to myślę, że wyszło całkiem dobrze, przynajmniej cały rysunek mi się podoba. Tylko już wiem, że po prostu powinnam używać jakiegoś większego formatu, ponieważ tutaj czasami ciężko było dojść do jakichś mocniejszych detali. Czasami po prostu próbowałam rysować tym pastelem tak na chybił trafił, ponieważ nie wiedziałam, czy trafię w ten odpowiedni punkt, co No, o czym trzeba pamiętać? Znaczy się pewnie można je jakoś naostrzyć i tym podobne, ale wydaje mi się, że tutaj lepszym rozwiązaniem byłoby po prostu użycie większego formatu. No ja tutaj użyłam bardzo małego formatu, ponieważ mogę powiedzieć, że to jest A sześć, bo jest to, cały rysunek jest na kartce A cztery, ale nie zajęłam jej całej w ogóle. Dodatkowo jeszcze zaczęłam używać pędzelka, ponieważ jak widać pojawiały się te okruszki, te grudki, które po prostu mogłam wetrzeć w papier, kiedy rysowałam, co nie wyglądałoby za dobrze, więc wzięłam pędzel i zaczęłam je po prostu, na początku próbowałam je zdmuchiwać, ale zaczęłam po prostu delikatnie przejeżdżać tym pędzlem po tych miejscach, żeby pozbyć się tych okruszków, żeby nie zabrudziło to pracy. Pomijając to, że i tak udało mi się parę razy niektóre rzeczy rozmazać, ale dość łatwo mogłam naprawić swoje błędy. Muszę przyznać, że polubiłam tą technikę i pewnie będę jej częściej używać. Teraz planuję sobie, planuję sobie zrobić parę prac właśnie pastelami olejnymi, żeby jeszcze popróbować parę różnych rzeczy. I w tym celu, jeżeli chcecie zobaczyć tę pracę, to zapraszam Was na Instagrama, ponieważ mój Instagram właśnie wraca do życia i no, zaczyna się tam dziać dużo różnych rzeczy. Między innymi no, możecie zobaczyć moje nowe prace, też te, które nie powstają na filmikach, i jeszcze możecie zagłosować, kiedy ma być kolejny filmik, ponieważ co jakiś czas daję tam ankiety. I ten filmik również, data publikacji tego filmiku również będzie wynikiem takiej ankiety. Powoli zbliżamy się już do końca filmiku. Już tutaj widać ostatnie etapy powstawania tego rysunku, więc pozostało mi tylko powiedzieć, że mam nadzieję, że niedługo będzie kolejny filmik i do następnego.